Gdy zdałem egzamin z bezpieczeństwa w Akademii Bezpieczeństwa i zostałem prostym podoficerem. Nie byłem jeszcze głową ochrony, tak jak dzisiaj. Weszła młoda śpiewaczka. Z nerwów wariowała, wariowała. Szykowała swój telewizyjny debiut. Zapytała, czy może próbować po godzinach. Może już kiedyś słyszałyście o Cabrinie? A? Otrzymała wysoką notę tej strasznej nocy, najwyższą z możliwych. Światła pogasły i zapadł mrok. Cabrina podeszła do krawędzi sceny i wpadła do kanału dla orkiestry. Zmieniła się biedaczka w tubę!
Tubę?
W tubę! Tak, ciągle słychać jej głos. Nawiedza studio, szukając wysokich nut!
Jak śpiewała właśnie tak, to lepiej, że zmarła.
Dlatego nie biorę zmian nocnych.
Fajny numer z latarką.
Dzięki.
W tubę? Please.
Tak? Naprawdę? Skąd te alarmy tylko w nocy? Duch miałby straszyć za dnia?
I mamy uwierzyć, że z tego powodu jesteś cykorem?
Widziałem ducha wiele razy i powiem wam, że nie był zbyt przyjazny.
O, hejka, w samą porę. Wendell twierdzi, że to studio jest nawiedzone.
Cool! Lubię duchy w studiach.
I jeszcze coś zdradzę. Wiele lat temu jeden ochroniarz znikł. Puf! Znikł.
Oj, to bzdura! On chce nas nastraszyć!
Tak, zwłaszcza duchem tuby.
Serio? Nie spędzilibyście tu nocy nie płacząc za mamusią.
Że co, proszę? Ja nie boję się niczego, a już zwłaszcza jakiegoś wymyślonego ducha głupiej tuby.
Załóżmy się. He? Jak ja wygram, dosyć kawałów, a jak wy wygracie...
Jak my wygramy, rozpoczniemy sezon polowań.
Ekstra pomysł! Dzisiejsza noc!
Uzgodnię to z waszymi rodzicami.
To jest strasznie głupie i dziecinne.
A ja z wami mogę?
Zgoda. A, to ja też kocham duchy.
Super.
Mm.
Okej, widzimy się nocą. <laughs> Na razie. Witam dzieci. Tędy proszę.
Strasznie tu w nocy.
E, gdzie to? To było nocą, nie taką jak ta dziś, gdy...
Gdy duch tuby wyśpiewał ostatnią nutę, pom, pom.
Bardzo śmieszne. Możecie się rozłożyć tutaj, na głównej scenie.
Wow, Wendell, opary faktycznie robią atmosferkę.
Ja nie mam z tym nic wspólnego. To przez burzę elektryka poszła z dymem.
Jest na szczęście podręczny system ochrony. Są też kamery ochrony w strategicznych punktach studia. Na zapleczu, w rekwizytorni, w pokoju czarów, w garderobie Jadagrace i w holu.
Właśnie w tych miejscach odnotowujecie aktywność psi?
Co?
On pyta, czy tam właśnie spotykasz swojego ducha.
Aha.
O, tak, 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 tak. Słuchajcie, wy obserwujcie monitory, a ja zrobię rundkę.
Wendell. Pa, Wendell.
Nara, szczęścia.
Okej, opowiadamy straszne historie.
Dzieci nadal.
Kocham straszne historie. Zaczynam.
O, kocham straszne historie!
Aha.
Nie bądź aż tak dosłowna w okazywaniu uczuć. No.
Więc głęboko w lesie New Jersey żył stwór, który pożerał ludzi. Ten stwór zwał się Diabeł z Jersey. Miał rogi i ogon, był pół człowiekiem, pół Jersey stworem. <laughs> Teraz wy.
Okej, okej, mam coś. Znałam dziewczynę z dzikiego wzgórza. Mieszkała w domu na opuszczonej farmie. Były tam wieże i dzieci zakute w łanie.
Ktoś złapał Wendella! Na monitorze ktoś go złapał! Co to było?
Na pewno da się to wytłumaczyć.
Okej, rozdzielmy się i poszukajmy go.
O, ja idę z tobą, Bradley. Wy idźcie tamtędy. Tam, tam, daleko.
Okej, przeszukamy pokój czarów. Boję się, boję się. Okej, tego tu wcześniej nie było. To się robi przerażające.
Mam cykory, jak nie wiem.
Trup żyje!
Wendell? Wendell?
Wendell?
Jesteś tu?
Hello?
Ale tu strasznie. Wendell!
Marco?
Wendell? Strasznie to, ale wiesz, to w sumie romantyczne. Może by pierwszy buziak?
Widzisz to, co ja? Ktoś by nam pomógł.
O matko!
Widziałyście Bradley'a? Nie!
Co się dzieje? O, okej, okej, to ja.
Okej, wracamy na główną scenę. Wendell!
O, tam jest!
Dobrze, że jest cały.
Cokolwiek to jest, ma Wendella!
To jest ten duch! Powinnyśmy uwierzyć Wendellowi.
A mnie nikt nie pocałował! Martwiłabym się bardziej o nasze przeżycie!
To coś tu idzie!
Daliście się nabrać, daliście się nabrać.
Daliście się nabrać. <laughs> Przyszła kryska na matyska!
Danny, ty i coś takiego?
Miałem trochę wątpliwości, ale Wendell przekonał mnie do show.
Dostaliśmy nauczkę. Załatwiłeś nas, Danny.
To fakt, już wiecie, jak to jest.
Dosyć kawałów, jasne.
Jasne.
Sorry, Danny. Sorry, Wendell.
To się wydawało takie realne.
Domyślam się, nagraliśmy cały ten cyrk specjalnymi kamerami. <laughs>
O, a.
O nie.
O tak! Ciekawe, ile wejść będzie mieć cykorostwo w ramach show Jadagrace.
Tak!
Okej, odwiozę was do domu.
Dzięki.
Ja zamykam, Danny.
Jak mawia Jadagrace, grunt to podkręcić show.
Ja i moje gadulstwo. Cóż, to była cenna lekcja. Fajnie pożartować czyimś kosztem, ale bywają żarty i kawały, którymi można czasem kogoś zranić. To była bolesna nauczka. Duch tuby. Dzięki, Danny. O, sorry, Wendell.
<laughs> Zwariowana noc. No, wkręciłem ich zawodowo.
Fajnie było.
Dziękuję.
Nie ma za co, Wendell.